Siemano wszystkim na pierwszym odcinku z Buchem Talk Show.
Siema, Essa. Talk show.
Tak jest. W dzisiejszym odcinku tego pięknego programu zaprezentuję temu lajkowi polskiego YouTube'a, youtube.com.
To ja.
Takiej platformy właśnie. Walki, które odbędą się na dzisiejszej gali FAME MMA 5.
Wow. Jestem bardzo ciekaw, co tam się będzie działo. Mam nadzieję, że mi to bardzo ładnie przedstawisz.
Oczywiście postaram się, zrobię to jak najlepiej umiem, jak najlepiej potrafię.
I przedstawi to mi, i może ktoś będzie chciał pierwszy raz oglądać galę też i nie będzie wiedział.
Tak. Ktoś może też będzie laikiem i to YouTube'a i nie będzie wiedział, co jest piękno i dowie się wszystkiego. Od wujka Jakuba.
Miejmy nadzieję.
Wujek Jakub bawi i uczy, drodzy państwo. Dobra, zaczniemy. Grubej rury tego. Wjeżdża walka, bonus, Bonito, BGC, Piotr Wilczok.
Gruba rura. O. Łazarski wojownik.
Łazarski wojownik, zabójca, killer, killer.
Znam.
Cezary Pazura by się nie wstydził grać takiej roli. Nie, nie wstydziłby się, nie ma takiej opcji. Naprawdę to jest zawodnik światowego poziomu. Moim zdaniem on mógłby walczyć normalnie w jakichś innych profesjonalnych walkach, nie, galach. Naprawdę ostra petarda.
Powiem ci, że aż mnie nahypowałeś. Tak bym obejrzał.
Tak, to jest taki wojownik, on jak wjedzie, sikiriki bum, i otworzy piwko. Ale to Najman będzie dla niego małym piwkiem. Właśnie, przeciwnikiem Marcin Najman. Ludzie źle o nim sądzą. Nie wiem dokładnie, jaka była prawda, bo on mówi, że ileś tam wygrał walk w boksie, że coś, jakiś mistrzem był, nie wiem, jak to było.
No. Nokauta dostał, leżał, odklepywał.
Więc tu się nokauta kilka razy się mu to zdarzyło, nie będziemy ukrywać, tak było. No i chyba, no i na kogo stawiasz? Ja, Bonito.
No bonus.
No nie ma innej opcji tutaj, nie ma, absolutnie nie ma. Druga walka, to jest chyba, jest to walka Marcina Malczyńskiego versus Mark Adbuster Hoffman. O pas kategorii średniej.
Marka. Tutaj jedynie mogę powiedzieć, że Marka lubię z jego filmów, jak kleił coś do ściany i później to chipem ciągnął.
Tak.
To było bardzo fajne.
Albo jakieś różne, na przykład alkoholowa, tam coś tam, alkomaty, jak pływał, przez tlen se wciągnął i pływał.
O tak. Albo jeszcze było jedno takie fajne.
Tak, było takie o substancji, narkotyku, marihuanie, czeską herbatkę.
<laughs> Herbata, tak.
Czeską herbatkę się zaparzył, wypił i wyszło mu na testach, więc razie ostrzegamy przed czeskimi herbatkami, nie ufajcie.
No i Marka lubię z jego filmów, ale nie lubię jednego. Jednego bardzo nie mogę zdzierżyć tutaj u niego, czyli jego podziałów tak zwanych na YouTubie, moralnych, na tak zwanego pana Paukersona.
Straszne to jest. Moralnych, podziałów moralnych.
Nie, no tutaj do piekła, z drugiej strony.
Który zjechał windą do nieba. Z drugiej strony.
To pewnie inny kod do windy będzie, nie? I wtedy dopiero się wjedzie do nieba.
Tak. Będzie
No i drugi, z kim on będzie walczył?
z Marcinem Malczyńskim, z bratem Dawida.
No tak, tym z brodą coś tak zmienił.
Tak.
No to kojarzę go. No i wydaje mi się, że on się dobrze napierdziela.
A wiesz w ogóle, jaki on filmy, jaki content tworzy na YouTubie?
Pewnie jak z treningu, nie?
Nie. Znaczy w sensie on takiego wyszedł, wybił się z takiego programu typowy dres, w sensie taki kabareciak, nie?
A, to wiem i to było taki...
I mówi, mordo, gitara siema, no nie?
<laughs> To znam takiego mema, że W 2023 co jedyne zobaczymy? Typowego dresa, odcinek 49.
Tak, bo oni robili jedną serię cały czas.
Tak.
A bo teraz typowy waper jest, wspieramy, szanujemy.
O kurde.
No to kogo typujesz?
No to ja dam za Marcinem tutaj.
O, jestem w szoku. Wielka przemiana, widzimy.
No.
Marcin dokonał wielkiej przemiany, co możecie zobaczyć tutaj. Będzie zdjęcie z jego Instagrama, który też się tam wyświetli oczywiście. No, to ty jesteś za Marcinem, tak? Ja jestem za Markiem, chyba na Augustinem.
No. Serio?
Jednak te kleje mnie przekonały. Budowa basenu takiego eko.
Mówisz, że przyklei się do przeciwnika jak klej do jeepa?
Tak. Przyklei się do przeciwnika i zaplączę. Jak boa dusicie.
Co to ciszej być.
Na wyhaczniku.
Dobra. Następna walka, brat Marcina. Dawid Malczyński versus Tomek Olejnik.
No tutaj mamy krocze wieloryba.
O pas kategorii półśredniej. Chciałbym zauważyć, że obydwoje bracia walczą o pas. Jeżeli wygrają, do domu przyniosą dwa pasy.
To może być bardzo ciekawe.
Ich mama będzie dumna.
A to też.
Tata nie żyje?
Tak, Dominik to wytnij.
A wiesz, jaki to był?
Dobra, więc co sądzisz o tej walce?
No.
Dawid Malczyński, Tomek Olejnik.
No, mamy tutaj wieloryba i śledzia.
Tak. <laughs> Ja, jeżeli mogę powiedzieć, to jestem za Dawidem Malczyńskim nie tylko z tego powodu, jakim jest człowiekiem, ale z głównym, że nie lubię jego rywala, gdyż jest on w drużynie, w sensie tam nagrywa z Kruszwilem, który wystąpi na tej gali, co jest ciekawostką też. I wniosą do ich studia dwa pasy, znaczy jeden pas, jeżeli wygrają, więc pewnie Kruszwil jest z Olejnikiem. Bo jeśli nie wiesz, to oni go bardzo obrażają i na przykład, nie wiem, czy oglądałeś konferencję.
No, to widziałem na konferencji i oglądałem filmik Gimpera też o tej sprawie, w sensie tak off topic.
Właśnie strasznie go obrażają, nawet Wojtek Gola, włodarz. On z DVP jak nagrał.
Oglądałem, wiem, że w filmie Gimpera tam było tak powiedziane i tak dalej, że on tłumaczył, że to tak niby nie wiadomo, czy on wchodzi w tą jego rolę i ten, czy tak jest naprawdę, no.
No. Tak, czy tak jest naprawdę. Skoro taki był zestresowany, no nie, tak, taki biedny aż.
W sensie, że aż tak bardzo odgrywał tą swoją rolę, nie?
Nie wiem. No właśnie nie wiadomo, czy jest taki, czy tak mu było źle, czy odgrywał rolę.
No. To jest bardzo ciekawe, no ale jednak dałbym tutaj na Dawida, no.
No, ciekawe. Na Dawida. Też mi się tak wydaje. Dobra. Kolejna walka to walka Ewelony z Godlewską.
No tutaj chciałbym nic nie mówić.
Tu szczerze powiem, że do końca nie wiem, kim jest ta Ewelona. Wiem, że była w Warsaw Shore na początku jakoś, bo Wojtek coś tam Gola mówił.
Ja się dowiedziałem do tego niedawno.
Niedawno. No to ona, a Godlewską to wiesz chyba co robią, nie? Kojarzysz.
No, w sensie jakieś...
Dwie walki, dwie gale tam walczyła z Martą Linkiewicz.
No tak, ale kojarzę ją tylko z piosenki świątecznej.
<laughs> Tak to my!
I... Nie, to nie wiem. <laughs> To nie, tego nie wiem. I jeszcze oglądałem chyba jakiś film z siłowni.
O, rozumiem, dobra.
Nie wiem czemu. I tylko tyle wiem o niej. No i oglądałem konferencję, która się odbyła niedawno właśnie.
Aha. To za kim jesteś? Po konferencji samej.
I po samej konferencji bardziej za Eweloną wydaje mi się, że ona jest taka silniejsza głową trochę.
Ja też jestem tak... Tak, bardziej spoko, nie jest taka głupia.
Nie jest aż taka, no nie jest aż taka.
Jest taka, wydaje się, w porządku. Dobra, następna walka. To walka Kamila Hasana z Olechem Riaszeńczewem. Jeżeli źle mówię, to przepraszam, ale nie znam ukraińskiego. No, wiem, że Kamil Hasan brał udział już na gali Fame MMA. Walczył z Wiewiórem, chyba z kimś jeszcze. A Olech jest nowy, on jest ukraiński tam mistrzem, coś z boksu, ale też nie wiadomo z że jak tym jest. I chyba był w edycji Brothera ukraińskiej, albo polskiej nawet, no.
O kurde.
Ale coś takiego było.
Ciekawe, czy Klawiter.
A, bo on też był w Big Brotherze?
<laughs> Nie, ale on chyba był... On robił po prostu...
Ty masz strunka? Przepraszam, ale napiję się
On po prostu, no coś robił z tym Big Brotherem, w sensie na kanale miał jakąś tam serię, nie wiem, o co chodziło, ale wiem, że coś miał związek z tym i ludzie zawsze się z tego śmieją.
A to nie wiedziałem. Kolejna walka na gali to jest jedna z dwóch dla mnie najważniejszych walk.
Ale nie opisałeś mi Hasana i Olecha, w sensie nie wypowiedzieliśmy się za bardzo z mojej perspektywy z tego.
Aha. A, właśnie, tak, no właśnie, to przed.
No i nie obstawiliśmy, więc przypomnę, że no Hasan to chyba był ten, co tak uciekał w tym ringu i to pamiętam.
Właśnie. Ja nie kojarzę właśnie do końca tego.
Nie wiem, czy on był w jakiejś takiej walce, czy coś takiego.
Z Wiewiórem walczył.
Tak, tak. I Wiewiór wtedy wygrał.
Tak, po trzech rundach.
Tak.
Pełne trzy rundy.
I wydaje mi się, że to było w tej walce, że on tak uciekał śmiesznie.
Uciekał.
A no tego drugiego nie znam, ale wydaje mi się, że może być dobry.
A właśnie, i Kamil Hasan ćwiczył długo karate, a Olek boks.
No. No, więc to może być ciekawy pojedynek, a ja tak w ciemno dam na Ole.
No. To ja tam będę za polskim bykiem Kamil Hasan. I no i przechodzimy do tych dwóch najciekawszych moim zdaniem walk. Szymon Kasprzyk Isamu versus Marcin Chudy Biko Rafonix.
Uuu.
Rafonix, nie? Co sądzisz o chudym byku, słynnym z lodziarni?
No, słynny lodziarnią.
Lodziarz.
No serce moje za nim idzie w tej walce.
No, znaczy, ja lubię też Isamu, on jest, nie wiem.
Przywiązanie. Tak, no też lubię, ale jednak wolę Rafoniksa. Szczególnie mojego starego, kochanego Rafoniksa.
Kiedyś, tak. Stary Rafonix to był król.
I jeszcze jak się oglądało na przykład później Uksajo na przykład na streamie.
Później po tak, Marcina, no. To był
Wchodziło się w ten klimat Rafona.
ten Rafonix, stary Rafonix, tibijski zawodnik zabijaka.
To był ten Rafon.
Szymon Kasprzyk Isamu, ja na przykład bardzo lubię Szymona.
Ja też lubię Szymona.
Teraz obecnie w sumie lubię chyba bardziej go niż Marcina.
W tym momencie w sumie tak.
Dlatego ja postawię na Isamu, na Szymona.
A ja dla kontrastu postawię na Marcina, ale oczkiem przybijam, że chyba wiem, że i sam.
Dla Marcina, na Marcina. Mamy tutaj typ na tą walkę i creme de la creme. Wisienka na torcie, drodzy Państwo. Marek, Lord Kruszwil, Kruszel kontra Mini Mike. Specjalna walka.
No i
To jest coś naprawdę nie z tej ziemi.
pytanie, czy się odbędzie, czy się nie stanie jakaś pajacerka.
Ale to był prank przecież. Bo właśnie był prank, że niby Kruszwil nie zawalczy, ale dogadał się tam z włodarzami, z potężnymi włodarzami się dogadał i będzie, no przecież to był prank po prostu, nie?
Ale no. Nie wyjdzie, tak, wysłyszałeś to zdjęcie.
Więc walka się odbędzie, no tak czy tak, no musi się odbyć. Nie ma opcji, żeby się nie odbyła.
Ale czy nie odbędzie się jakaś pajacerka na...
Nie, wydaje mi się, że...
Imo tak, ogólnie sama walka w sobie będzie pajacerą.
No tak, no bo jednak to jest Kruszwil, ale nie, mi się wydaje, że podejdą do tego bardziej na poważnie.
No ale Kruszwil w ogóle coś ćwiczy? W sensie widać coś, że on faktycznie...
Tak! W sensie, no nie wiem, czy widać, ale wiem, że ćwiczy. Bo tam był film taki dla beki i później był film taki naprawdę, że tam nadupcał Ten worek, <laughs> nadupcam wora.
No nie wiem.
No ja jestem za Minimajkiem, no.
<laughs> No.
To jest bez po prostu, nie ma opcji.
Też mi się podoba ten zawodnik, podoba mi się ten zawodnik i chyba...
Mały ciałem, wielki sercem.
No i tak generalnie nie przepadam za drugim panem.
No właśnie, ja też. I to jest kolejny boost dla Minimajka. I pewnie dla dużo osób tak jest, że po prostu nie lubią Kruszwila, to będą za Minimajkiem, bo na przykład w stanie go obstawią.
Pewnie tak. No i mamy to.
To wszystkie walki na tej gali. Wszystkie walki omówione. Zapraszamy Was do oglądania tej gali i zakup.
My też będziemy oglądali.
Będziemy też oglądali, bo już nie mówiliśmy, relacje, więc Instagram tutaj, przypominamy, przycisk subskrypcji tutaj, prosimy zasubskrybować i łapeczkę w górę oczywiście też zostawić.
Na Instagramie pojawią się pewnie jakieś fajne rzeczy, relacje, tak. Przypominamy, jeśli mówiliśmy. Essa byk. Trzeba, trzeba.
Zapraszamy do oglądania następnych naszych materiałów. Mamy już materiałów gotowych, ale jeszcze musimy się zastanowić dokładnie, kiedy wlecą i tak dalej.
Tak. Wydaje nam się, że pierwszy, następny po tym odcinek, to wydaje mi się, że to będzie testowanie jedzonka jakiegoś. Jeszcze nie zdradzimy jakiego.
Tak. Nie zdradzimy dokładnie co, ale będzie coś naprawdę ciekawego. Jeszcze nie mówię, za tydzień, dwa powinien się materiał pojawić, więc zachęcam do czekania i następnie oglądania. Prosimy jeszcze raz o łapeczkę, suba, no i to wszystko. Żegnamy, siemano.
Elo.